Dziękujemy za wybór przemiennika częstotliwości FR-E800 Mitsubishi Electric. W tym filmie opowiem o wszystkich kwestiach dotyczących podpięcia obwodów sterowniczych w nowej serii przemienników FR-E800 Mitsubishi Electric. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Na samym początku warto zaznaczyć, iż seria FR-E800 dostępna jest w trzech różnych wykonaniach, które mocno definiują liczbę fizycznych wejść-wyjść. Mamy do dyspozycji wersję standard, na bazie której przedstawię Wam sposób podłączenia. W tym wykonaniu mamy najwięcej wejść-wyjść fizycznych. Pozostałe dwie wersje Ethernet oraz Safety Ethernet Communication bazują głównie na wymianie danych po sieciach przemysłowych i liczba wejść-wyjść fizycznych jest ograniczona. Pierwszym krokiem oczywiście jest zdjęcie przedniej osłony. Pamiętacie procedurę z poprzedniej lekcji. Luzujemy śrubę znajdującą się w lewym górnym rogu i pociągamy za klapkę, jednocześnie ją zdejmując. Po zdjęciu przedniej osłony naszym oczom ukazują się listwy sterownicze oraz zaciski sterownicze. Dysponujemy aż 7 wejściami cyfrowymi, które swobodnie możemy programować. Od nas zależy, czy sterować je będziemy plusem w trybie PNP, czy minusem w trybie NPN. Warto tutaj od razu pokazać switcha odpowiedzialnego za wybór trybu NPN-PNP lub jak kto woli Sink Source. Ustawiając zworkę w pozycji Sink, działamy w trybie NPN. Wystarczy, że zewrzemy dane wejście do zacisku wspólnego SD. Używamy wtedy wewnętrznego zasilania 24 VDC z przemiennika. Jeśli przestawimy zworkę w pozycję Source, zacisk SD staje się masą, a my musimy podać sygnał 24 VDC na dane wejście cyfrowe. Mówiąc wprost, jeżeli chcecie sterować bezpotencjałowo, wybieramy tryb Sink. Jeżeli chcemy podawać potencjał na dane wejście, wybieramy tryb Source. Wejścia cyfrowe są zawsze predefiniowane, czyli posiadają przypisaną funkcję fabrycznie. Stąd nie znajdziecie opisu wejścia cyfrowego jako Digital Input 1 czy DI2, oprócz wersji Ethernet, ponieważ tam taka numeracja występuje. Znajdziecie natomiast unikatowe nazwy wejść połączone z daną funkcją, którą realizują. I tak, wejście pierwsze oznaczone jest jako STF, czyli Start Forward, start w prawym kierunku. Następnie STR, start w lewo, RH, RM i RL są to prędkości krokowe, MRS jest to sygnał odcinający wyjście przemiennika oraz sygnał wejście RES, reset.
W przypadku wyboru pracy wejść w trybie Source wystarczy zewrzeć dane wejście do zacisku wspólnego PC lub podać napięcie 24 VDC z zewnątrz na wejścia cyfrowe, łącząc jednocześnie masę zasilania 24 VDC z zaciskiem SD. W przypadku wyboru pracy wejść w trybie Sink wystarczy zewrzeć dane wejście cyfrowe do zacisku wspólnego SD. Sprawdźmy teraz wyjścia cyfrowe i przekaźnikowe. Mamy na pokładzie wersji standard dwa wyjścia otwarty kolektor z przypisanymi funkcjami RUN, czyli pracy, oraz FU detekcji częstotliwości. Znowu wyjścia możemy sterować w standardzie Sink lub Source. Zacisk SE jest zaciskiem wspólnym dla obu wyjść. Dodatkowo mamy przekaźnik wyjściowy ze stykiem przełączanym. Zacisk C jest wspólny, zacisk A normalnie otwarty, zacisk B normalnie zamknięty. Jest to przekaźnik bezpotencjałowy. Jeżeli chcemy operować z potencjałem, należy podać go na zacisk wspólny C. Mamy wejście STO bezpiecznego wyłączenia momentu. Zaciski S1 oraz S2 to dwa kanały wejściowe STO. Zacisk PC jest dedykowanym zasilaniem dla wejść STO. Fabrycznie jest tu włożona zworka, gdyż zdjęcie napięcia 24 VDC z któregokolwiek zacisku S1 lub S2 skutkuje wyzwoleniem błądu bezpieczeństwa i przemiennik będzie zblokowany do dalszej pracy. Wejście STO należy zatem okablować tak, by podawane było napięcie 24 VDC na wejścia S1 oraz S2. Możemy tu użyć zewnętrznego potencjału 24 VDC lub wbudowanego zacisku PC. Używając zewnętrznego potencjału 24 VDC, pamiętamy o połączeniu masy do zacisku wspólnego SD. Znajdziemy co najmniej dwa takie zaciski na listwie wejść-wyjść. Do dyspozycji mamy również wyjście bezpieczeństwa opisane jako SO i SOC. Jest to sygnał monitorujący wejście STO. Po wyzwoleniu wejścia STO wyjście SO i SOC sygnalizuje jego działanie. Zacisk SOC jest zaciskiem wspólnym. Wyjście jest izolowane od pozostałych. Na sam koniec pozostają nam do omówienia wejścia i wyjścia analogowe. Standardowo mamy dwa wejścia analogowe. Ich standard wybieramy za pomocą switchy numer 2 i 4. Możemy ustawić oba wejścia w standardzie napięciowym lub prądowym.
Zaciski oznaczone jako 10 to zasilanie zewnętrznego potencjometru plus 5 VDC. Zacisk 2 to wejście fabrycznie ustawione jako wejście 0,5 VDC. Zacisk numer 5 to zacisk masy analogowej. Zacisk numer 4 to wejście prądowe 4,20 mA. Zaciski AM oraz 5 to wyjście analogowe 0,10 VDC oraz masa analogowa. Jeżeli chcemy podłączyć czujnik PTC z naszego silnika, podłączamy go pod zaciski numer 2 oraz 10, gdzie zacisk 10 jest zasilaniem dla czujnika PTC. Następnie wpisujemy w przemienniku odpowiednie oporności wyzwolenia czujnika w parametrze PR561. Przeprowadzimy teraz proces kablowania zacisków sterowniczych. Bardzo pomocna jest obecność terminali zatrzaskowych. Sprawdź w instrukcji obsługi przemiennika, jakiego przewodu sygnałowego powinieneś użyć oraz jakich tulejek kablowych. Po wykonaniu procedury okablowania zacisków sterowniczych możemy przystąpić do testów. To już wszystko na dzisiaj. Co należy zapamiętać z dzisiejszej lekcji? Wejścia i wyjścia cyfrowe możemy sterować w standardach Sink, Source. Decyduje o tym położenie switcha. Wejścia analogowe są uniwersalne. Ich standard wybieramy również za pomocą odpowiednich switchy. Zacisk PC jest zasilaniem dla wejścia STO i dlatego mamy fabrycznie założoną zworkę pomiędzy zaciskami PC a S1 i S2. Wyjście przekaźnikowe i tranzystorowe otwarty kolektor działają bezpotencjałowo. By operować z potencjałem, należy podać na zacisk wspólny. Wejście PTC dostępne jest pomiędzy zaciskami 2 a 10. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnej lekcji.